Witamy wszystkich bardzo serdecznie, cieszymy się, że tutaj zajrzeliście. Ksiądz Jacek Pędziwiatr.
Ksiądz Leszek Łysień.
Zapraszamy na kolejną naszą rozmowę poświęconą ojcu Józefowi Marii Bocheńskiemu, a konkretnie kwestii 100 zabobonów, o których pisze w swojej książeczce, w swoim zestawieniu, w swoim słowniku. Już o kilku z nich zdążyliśmy opowiedzieć, porozmawiać, a dzisiaj podjęliśmy wspólnie temat rasizmu. To jeden ze 100 zabobonów wymienionych przez ojca Bocheńskiego. No właśnie, czy w ogóle istniejących, Leszku, bo ojciec Bocheński zaczyna od tego, że <laughs> właściwie niektórzy przeczą, że w ogóle coś takiego jak zjawisko rasizmu istnieje.
Znaczy rasizm jako zjawisko był i był szalenie niebezpiecznym zabobonem, no bo przecież z racji ideologii rasistowskiej, nazwijmy to tak, wymordowano parę milionów ludzi w Europie. Więc rasizm istniał. Natomiast jeżeli chodzi o treści, które za tym słowem czarodziejskim, magicznym, bo to jest sens tych zabobonów, tak jak je pojmuje Bocheński. Prawda? Za tym słowem zabobonnym, magicznym, no kryją się takie treści, które są nie do przyjęcia z każdego punktu widzenia. Ale ja bym, Jacku, czy teraz mamy do czynienia z rasizmem? Oczywiście, że gdzieś w różnych częściach naszego globu jakieś tam rasistowskie myśli w główkach ludzi się rodzą. Natomiast ja bym powiązał zjawisko rasizmu z szerszym zjawiskiem, z szerszym zabobonem, mianowicie biologizmem. Prawda? Rasizm jest jakąś odmianą biologizmu. Co to takiego jest biologizm? To jest próba wyjaśnienia człowieka w kategoriach li tylko biologicznych. Człowiek jest zwierzęciem, co prawda wydoskonalonym, co prawda wysoko uorganizowanym, ale niczym więcej jak tylko zwierzęciem. I jakąś postacią, jakąś formą tego takiego postrzegania człowieka, takiego zjawiska jest właśnie rasizm.
No tak, człowiek jest zwierzęciem, mniemamy wyżej postawionym, chociaż też myślę, że z tym można by było dyskutować, bo to zależy pod jakim względem.
Oczywiście.
Oczywiście człowiek stoi wyżej, jeśli chodzi o właśnie społeczność, o organizację, o zorganizowanie. Pewnie o inteligencji też moglibyśmy powiedzieć, bo inteligencję właściwie posiadają, zaryzykowałbym takie twierdzenie, wszystkie stworzenia, bo i rośliny nawet przecież wiedzą, gdzie rosnąć i nie wyrośnie dąb na skalnej ścianie, ani lilia wodna nie będzie rosnąć na pustyni.
Ale oczywiście, oczywiście.
A człowiek ustępuje zwierzętom pod Chyba właściwie każdym względem, z wyjątkiem właśnie inteligencji i tej zdolności zorganizowania społecznego. Ale wiesz, proponuję, zostawmy świat roślin i zwierząt może gdzieś na boku, skupmy się na samym człowieku, bo rzeczywiście no, rasizm rasizmem, nie wiemy do końca nawet na dzisiaj, jak sytuacja wygląda w świecie, no bo wiemy, że już nie ma w Europie części przedziałów tramwajów czy autobusów z napisem Nur für Deutsche. Nie ma w Stanach Zjednoczonych, z tego co wiem, już barów na przykład tylko dla białych albo jakichś części chodników wydzielonych. No, zresztą w okupowanej Warszawie było to samo, czy było podobnie, no, gdzie mogą chodzić biali, a gdzie mogą czarni. Być może na świecie gdzieś są, do końca chyba, nie wiem, czy ty jesteś zorientowany, jak wygląda kwestia chociażby tam tych wszystkich kast w Indiach, tam też zdaje się jest coś takiego, że
No to ta kastowość jest tam bardzo mocno chroniona i bardzo mocno utrwalana.
tak, nie będziemy może na ten temat się w ten temat za bardzo zgłębiać, dlatego że po prostu go nie znamy.
Tak, tak.
Myślę, że jakieś przejawy rasizmu takie oficjalne gdzieś tam jeszcze szczątkowo w świecie być może istnieją. Zapewne istnieją w obyczajowości i chyba najmocniej tkwią w mentalności. Gdzieś tam, wiesz, ja obawiam się, ja sam czasami nawet łapię się na tym, zastanawiam się, czy nie mam takich skłonności gdzieś czasami rasistowskich, czy się we mnie nie odzywa jakiś rasista, no, na przykład wtedy, kiedy, no nie wiem, może to jest gdzieś pomieszane z nacjonalizmem, ale jak słyszę, że nie wiem, jakiś przejeżdżający przez Polskę Rosjanin czy Ukrainiec, nie wiem, spowodował po pijanemu wypadek i tak dalej. Mając oczywiście świadomość, że nasi rodacy podobnie czasami zachowują się we Francji, w Niemczech, we Włoszech czy gdzieś tam jeszcze. No ale właśnie tutaj dotykamy tej kwestii, że rasizm to jest poczucie mojej nacji, mojej rasy, jako postrzeganie jej jako wyższej, lepszej, doskonalszej, może nawet świętszej, a jednocześnie pogarda dla jakichś innych nacji czy ras. I chyba na tym przede wszystkim rasizm jest zbudowany, ten tkwiący w nas, gdzieś tam w naszej mentalności.
Tak, wiesz, ja myślę, że trzeba by było najpierw podkreślić tą część rasizmu, która zgadza się z rzeczywistością, mianowicie z tym, że rasy istnieją. Rasa jest, prawda? Jest różnorodność ras. To jest fakt i to nie podlega dyskusji. Natomiast przeświadczenie, że jedne rasy stoją wyżej niż inne, czy jedna rasa jest predysponowana do tego, żeby panować nad inną rasą, no to już jest ideologia i to już jest zabobon. Oczywiście on wiąże się z daleko idącym uproszczeniem człowieka, bo wiesz, myślę, że wiek XIX, wiek XX Bo to ten czas jest, kiedy rodzi się ideologia rasizmu, jak i ten czas, kiedy rodzą się różne uproszczenia społeczne. Ja myślę, że to były czasy ogromnego upraszczania. RASIZM jest próbą bardzo prostego ujęcia człowieka. Człowiek to jest istota zdeterminowana rasą. I właściwie rasa, termin rasa i treść, która za tym terminem się kryje, stanowią klucz, ostateczny klucz do wyjaśnienia człowieka. Podobnie zresztą jak termin klasa, która też była uproszczeniem relacji międzyludzkich. Przecież my wiemy doskonale, że w społeczności istnieją nie tylko klasy, ale istnieją różne inne zbiorowości ludzkie i tych zbiorowości jest takie bogactwo, że nie da się tego sprowadzić, zredukować do rzeczywistości klasy. Podobnie jak i bogactwa człowieka nie da się zredukować do rzeczywistości wyłącznie rasy, prawda? Mamy do czynienia tutaj z takimi redukcjonizmami. Czy to będzie w wypadku rasizmu redukcjonizm antropologiczny, czy w wypadku klasy z redukcjonizmem socjologicznym. Prawda? Oczywiście, że rasy istnieją i oczywiście, że ta różnorodność ras jest związana z klimatem, z warunkami życia, z warunkami geograficznymi, klimatycznymi i tak dalej. Ale czy z tego wynikałoby, że jedna rasa jest rasą predysponowaną do panowania nad innymi rasami, bo jest doskonała, bo osiągnęła najwyższy szczebel w ewolucyjnym rozwoju, prawda? To już są oczywiście perspektywy ogromnej mentalnej aberracji i uproszczenia ideologicznego. Oczywiście, że nie istnieje na przykład coś takiego, bo to już jest przesąd, to już jest naukowa fikcja, nie istnieje coś takiego jak rasa aryjska, czy nie istnieje coś takiego jak rasa semicka. To nie są rasy, prawda? Istnieje rasa biała. Natomiast w obrębie rasy białej istnieje bardzo ogromne zróżnicowanie, tylko że nie zróżnicowanie rasowe, prawda? To już jest ideologia, którą stworzył Gobineau, Alfred Gobineau, który jest jednym z ideologów rasizmu, czy Chamberlain, Niemiec pochodzenia angielskiego. Właściwie to są te nazwiska, wokół których zagadnienie rasy się kręci, prawda? I oni stworzyli taką fikcję naukową, stworzyli rasę nordycką, rasę aryjską i stworzyli rasę semicką. Są to rasy skazane na wieczną walkę, a właściwie rasa semicka jest skazana na wytępienie <laughs> jako właściwie insekt ludzkości. Prawda? Więc oczywiście, że niektórzy ludzie zdrowo myślący już wtedy mieli wyczucie, że za tym kryje się jakaś ogromna fikcja, bo zresztą przytacza to Bocheński w tym haśle rasizm. Śmiali się, że idealny Nordyk to jest blondyn, tak jak czarnowłosy był Hitler, prawda, że jest piękny, tak jak obscenicznie brzydki był Goebbels, że jest smukły, tak jak otyły był Göring, no i musi nosić oczywiście nazwisko ideologa hitleryzmu, czyli Rosenberga. Prawda? Więc tu już widzimy, że było poczucie tego, że to jest jakaś ogromna, jakieś zboczenie umysłowe, jakaś ogromna aberracja.
Rzeczywiście rasy istnieją i fakt, że to stwierdzamy czy potwierdzamy, mówimy o tym, zresztą to nie jest nasz pomysł, ale co do tego zgadza się świat nauki. Również zabobonem jest twierdzenie, że nie istnieją rasy, że nie jesteśmy jakoś pod tym względem zróżnicowani, ale zauważ, że pod względem rasowym jesteśmy zróżnicowani dosyć ciekawie, to znaczy ten błąd dramatyczny, kosztujący setki właściwie milionów istnień ludzkich, który zaowocował rasizmem, polegał na tym, że zdawało się, że te granice można tak w jakiś jasny sposób oczywisty poprowadzić. Oczywiście są takie dosyć wyraźne granice, to są chociażby te przestrzenie wód. No, na pewno ta rasa rdzennych mieszkańców Ameryki, chociażby południowej, zdecydowanie różni się od, czy różniła w momencie odkryć, bo dzisiaj to już też jest, że tak powiem, wymieszanie krwi pewne od rasy europejskiej, ale gdybyśmy tak z Europy pojechali na wschód, przez wschodnią część Europy, tam w stronę Azji, to już tutaj widzielibyśmy, że no oczywiście, jeżeli jakiegoś takiego urodzonego, nie wiem, warszawiaka czy berlińczyka zestawimy z mieszkańcem Mongolii, to nie trzeba być uczonym, żeby zauważyć nawet fizyczne cechy, które odróżniają, a więc wskazują na różnorodność ras.
Różnice, tak.
Ale po drodze, gdybyśmy jechali, to to wcale nie jest tak, że przekraczamy jakąś granicę i nagle mamy ludzi innego wzrostu, o innym odcieniu tej białej czy białawej skóry, innym kolorze czy kroju oczu i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest rzeczywiście takie bardzo znamienne. No mówimy o rasie czarnej, chociaż dzisiaj to już właściwie nawet nie wiadomo, jak mówić o rdzennych mieszkańcach Afryki, bo i w Stanach Zjednoczonych jest problem z tym, że no, słowo murzyn, które kiedyś było choćby od naszej literatury dziecięcej poczynając czymś takim zwyczajnym, zupełnie neutralnym, nie miało żadnych złych wydźwięków. Dzisiaj okazuje się, że ma, że powinno się mówić Afroamerykanin na przykład, albo jakoś jest inaczej, że
Afroamerykanin, tak, tak. Język politycznej poprawności, no właśnie.
Określenie czarny, czarny jako przymiotnik, że dzisiaj zdaje się jest takie bardziej odpowiednie, czarnoskóry już nie bardzo i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli pojedziemy na kontynent afrykański, to tam się okaże, że czego Europejczyk przybywszy tam po raz pierwszy może nie zauważyć na pierwszy rzut oka, ale ci mieszkańcy Afryki również bardzo różnią się pod względem budowy ciała. Mamy i Masajów dwumetrowych, i Pigmejów niewiele ponadmetrowych, przeciętnie oczywiście, i kolor, i odcienie skóry są bardzo różnej tej ciemnej, tej karnacji, więc jest zróżnicowanie, tylko no właśnie, właściwie trudno przyjąć jakieś takie jednoznaczne kryterium, bo nawet próbowano kiedyś badać i chociażby kwestie grup krwi, czy tutaj nie ma jakichś powiązań, jakichś takich bardzo charakterystycznych, więc takie próby były bardzo różne. Być może trochę w tę stronę pchają nas też pewne predyspozycje i zdolności. No zobacz, Leszku, w biegach jednak ci czarnoskórzy zawodnicy, olimpijczycy w tych wszystkich maratonach i sprintach, no, są zdecydowanie <laughs> najlepsi, prawda?
Tak, ale wiesz,
Nie ma dobrych pływaków czarnoskórych, zauważ. To z kolei tutaj królują chyba niepodzielnie od wielu, wielu lat też ciekawe Amerykanie. No raczej nie słychać o świetnie pływających Szwajcarach czy nawet Norwegach, a z kolei no, jeśli chodzi o mieszkańców Skandynawii, to trudno znaleźć kogoś, kto dorównywałby im na przykład w narciarstwie, gdybyśmy tylko poprzestali na świecie sportu, bo on rzeczywiście w jakiś chyba sposób oczywisty przekłada te predyspozycje fizyczne ukryte w poszczególnych nacjach i rasach.
tak, ale wiesz, mój bardzo dobry znajomy ksiądz, który uczył łaciny murzynów, już nie pamiętam w którym kraju, powiedział, że mają tak ogromną chłonność umysłową, nie wiadomo, czy chodziło wyłącznie o łacinę, czy zdolności językowe, więc również i tutaj nie ma jakichś ścisłych granic, że rasa biała jest rasą intelektualnie czy pod względem rozwoju umysłowego wyższą niż rasa czarna, prawda? Bo okazuje się, że Murzyni, że Afroamerykanie, czy jak ich tam nazwiemy, czy czarni, posiadają ogromne predyspozycje umysłowe, posiadają ogromne predyspozycje językowe również, prawda? Więc tutaj ten mit wyższości rasy jest nieustannie falsyfikowany i nieustannie poddawany różnego rodzaju refutacjom, prawda?
Leszku, wiemy, czym zawsze kończyły się takie postawy, czy indywidualne, czy zaprogramowane politycznie nawet postawy rasizmu, i to nie ulega wątpliwości, że rasizm generalnie jako taki sam w sobie zasługuje na zdecydowane potępienie i odcięcie się od niego. Ale co z tym rasizmem, który gdzieś tam tkwi w nas, czy tą skłonnością do rasizmu? No bo przyznasz chyba, że rzeczywiście czasami no, wszyscy trochę jesteśmy rasizmem i taką postawą prorasistowską gdzieś tam skażeni, że to gdzieś tam się w nas odzywa, może nie ze względu na już nawet kolor oczu, skóry czy włosu, ale w ogóle na jakąś inność drugiego człowieka. Ja bym poszedł jeszcze trochę dalej i tutaj no, inna rasa to grupa ludzi, czy człowiek, który jest zupełnie inny ode mnie. No właściwie każdy jest, ty się też różnisz ode mnie, ja się różnię od ciebie, ale jakoś tam akceptujemy te różnice, a nawet próbujemy znaleźć jakiś konsensus albo nawet gdzieś wyprowadzić jakąś synergię z tych różnic. Natomiast często to postrzeganie różnic generuje no właśnie jakieś zacietrzewienie, postawę wrogości, odcięcia, a nawet zwalczania drugiego człowieka.
Czy wiesz, ksenofobia, czyli lęk przed innością, próba demonizowania tego, co inne, tego, co nie moje, tego, co nie swojskie. To jest bardzo głęboko w człowieku i myślę, że to jest uwarunkowane rozwojem i filogenetycznym, i ontogenetycznym. Zresztą ontogeneza jest powtórzeniem filogenezy, jest takie prawo w biologii. Więc to bardzo głęboko jest wpisane w naszą ludzką naturę. I tu jest kwestia wychowania, kwestia jakiegoś takiego rozumowego takiego obycia się z jednej strony z bogactwem wpisanym w ludzkość, w różnorodność ras, a z drugiej strony w tą umiejętność akceptacji tego, co inne, tego, co budzi bardzo często uzasadniony, a częściej nieuzasadniony lęk, prawda? Bo ten lęk, bo ta ksenofobia to jest jednocześnie lęk, to nie tylko jest chorobliwa nienawiść do tego, co inne, ale to jest również i lęk przed innością, prawda? Więc tu kwestia jest oswajania lęków, kwestia takiego szerokiego patrzenia na całą bogatą rzeczywistość rodzaju ludzkiego, prawda? I niekoniecznie w odrębnej rasie, w tej inności rasowo odrębnego człowieka my musimy widzieć demona, diabła, demonizować, diabolizować tego kogoś, prawda? Myślę, że rasizm, sam wydźwięk słowa, prawda? Tak jak to słowo dźwięczy, tak jak ono jest odbierane W naszym duchu, czyli znaczenie tego słowa. Obecnie oczywiście są to całkowicie negatywne konotacje, prawda? Jak my słyszymy, że ktoś jest rasistą, czy w ogóle słyszymy, że gdzieś tam mamy do czynienia z jakąś segregacją rasową, to nas to odrzuca, prawda? To jest zdecydowanie negatywne, ale przecież ten sam rasizm jeszcze 100 lat temu zupełnie inne wywoływał reakcje w umyśle, w duszy ludzkiej, prawda? Więc już samo to, że wiążemy z terminem rasizm negatywne konotacje i odrzucamy go zdecydowanie i uważamy, że to jest zjawisko obrzydliwe, że próba patrzenia na człowieka wyłącznie przez przynależność do rasy, jakiś swoisty determinizm rasowy, że to jest zubożenie człowieka i rzeczywistość nie do przyjęcia, prawda? I to, myślę, już jest bardzo dużo, że w ten sposób samo słowo rasizm w naszych uszach brzmi i razi nas, nasz umysł, razi nawet nasze preferencje estetyczne.
Bywa, że rasizm gdzieś tam kojarzy się, może czasami peryferyjnie, ale jednak z takimi postawami jak słuszny patriotyzm czy niesłuszny nacjonalizm. Być może wynika to z faktu, że gdzieś tam czasami próbuje się utożsamić granice między rasami, o których już mówiliśmy, że są dość trudne do ustalenia, że one wcale nie są takie jednoznaczne, z granicami państw. Granice między rasami mają charakter naturalny, niejako biologiczny, natomiast granice państwowe są tylko i wyłącznie kwestią umowną, są owocem pewnych teoretycznych, można powiedzieć, sztucznych działań. Nawet też to ojciec Bocheński, pamiętasz, wspomina o tym, że kiedy Niemcy próbowali przeforsować rasę panów, okazało się, że trzecia część obywateli niemieckich nosi polsko brzmiące nazwiska, a z kolei w Polsce zdarzały się bardzo liczne przypadki, i to nie tylko na Śląsku czy w Wielkopolsce, Polaków, którzy do dzisiaj noszą niemiecko brzmiące nazwiska, żeby nie wspomnieć już chociażby o, jak ten słynny Rosenberg Żydach, którzy nosili też nazwiska bardzo często bardzo niemieckie, zwłaszcza tutaj w Galicji, gdzie dekretem Franciszka Józefa już ostatecznie rozwiązano tę kwestię, nakazano, no nawet jeszcze wcześniej przed Franciszkiem Józefem zdaje się, Żydom przyjąć nazwiska, żeby byli jakby pod tym względem pełnoprawnymi obywatelami cesarstwa.
Tak.
No więc właśnie, czy w takim razie Jakaś próba wręcz zwalczania rasizmu i tej postawy nie jest atakiem na pozytywny patriotyzm. Czy nie boisz się, że ktoś, kto głosi absolutne odrzucenie rasizmu, jest mu totalnie przeciwny, nie będzie postrzegany jako ktoś, kto nie jest patriotą? Ja sam słyszałem czasami gdzieś tam wobec kogoś kierowane zarzuty. Zgadzasz się na to, żeby byli, nie wiem, przyjmowani czy akceptowani chociażby uchodźcy. No, widzimy to zwłaszcza na przykładzie chociażby Włoch, gdzie tam tych czarnoskórych rzeczywiście uchodźców we Włoszech, we Francji, z Senegalu czy z innych państw afrykańskich jest sporo. Jeżeli ty to akceptujesz, jeżeli przyjmujesz, no to nie jesteś patriotą. Tego rodzaju zarzuty wydają się nie być wcale takie obce w XXI wieku w niektórych środowiskach, no chociażby europejskich. Myślę, że u nas także.
No ale zauważ, że tutaj właśnie te wszystkie zjawiska, o których żeśmy już mówili, czy próbowali mówić, nawiązując do stu zabobonów Bocheńskiego, że one się przeplatają, że one się wzajemnie w siebie wikłają, bo popatrz, masz patriotyzm, tu masz nacjonalizm, tutaj masz internacjonalizm, tu masz ksenofobię. Myśmy powiedzieli już przy okazji rozmowy o patriotyzmie i nacjonalizmie, że patriotyzm jest uporządkowaną miłością ojczyzny, prawda? Że to nie są takie histeryczne brewerie nacjonalistyczne, że patriota to nie jest ten, który krzyczy precz z innością, zaleją nas Murzyni, zaleją nas Syryjczycy, czy kto tam jeszcze. Prawda, że patriotyzm jest umiejętnością dzielenia się również i swoją ojczyzną. To jest wychowanie do bardzo, myślę, ważne w globalnej wiosce, jaką stał się świat, wychowanie do przekraczania granic. Nie tylko granic rzeczywistych, ale najpierw granic mentalnych, prawda? Umieć dzielić się swoją ojczyzną, umieć przyjmować obcego, innego w nasz dom, co może dziać się gwoli ubogacania wzajemnego, prawda? Ja wiem, że kwestie tych zbliżeń przeróżnych są bardzo trudne i bardzo skomplikowane, ale ja myślę, że wychowanie do przekraczania granic, do jakiejś swoistej duchowej transgresji jest bardzo ważnym elementem naszego współczesnego bycia na tej ziemi, prawda? W perspektywie zbliżania się przeróżnych kultur, zbliżania się przeróżnych ras, czasami całkowicie sobie obcych, czasami zdawałoby się, że bez możliwości, bez płaszczyzny porozumienia się, ale nie wierzę w to, że człowiek z człowiekiem Że ktoś, kto jest przedstawicielem rasy białej, nie może się porozumieć z kimś, kto jest przedstawicielem rasy żółtej. Nie wierzę w to.
Myślę, że żyjemy w takich czasach pod tym względem mimo wszystko ciekawych i powiedziałbym nawet dobrych, dlatego że kilkanaście razy co najmniej miałem okazję udzielać, błogosławić małżeństwa, które były wynikiem tego naszego dzisiejszego globalizmu, otwarcia świata. Jeden ze współmałżonków był polskiego naszego pochodzenia, tutaj z naszych terenów, natomiast drugi czasem z bardzo odległych zakątków świata. Między innymi zdarzyło mi się błogosławić małżeństwo polsko, o ile pamiętam, filipińskie i cała rodzina filipińska, tej strony filipińskiej, przyleciała, wyczarterowała sobie samolot. To oczywiście było w czasach głęboko przedpandemicznych i bez żadnych tego rodzaju obostrzeń. No i tak fajnie najpierw w kościele, no jeszcze siedzieli po dwóch różnych stronach kościoła, jedna część ławek to byli nasi, a druga część to byli oni, a potem oglądałem, tylko przesłano mi zdjęcia z wesela, z uroczystości weselnej, no oczywiście w takim tam domu ośrodku wczasowym, że i sala bankietowa, jakieś noclegi i tam już, jeśli tak można powiedzieć, to pomieszanie ras panowało w pełni, jeśli chodzi o jakieś tańce, zabawy. To pokazuje, że chyba jesteśmy na takiej dobrej drodze do skrócenia tego dystansu, do zburzenia niepotrzebnych murów przy jednoczesnym zachowaniu swojej tożsamości, bo to jest temat już na inną rozmowę, ale to, że okazuje się szacunek, że jest się wolnym od jakiegoś porównywania, odważania, kto bardziej wartościowy, większy, mocniejszy i tak dalej, to mimo wszystko ten szacunek, ta nawet miłość, to umiłowanie różnorodności wcale nie oznacza rezygnacji z własnej tożsamości i z poczucia własnej wartości. No i właśnie z tego dobrze pojętego patriotyzmu, o którym mówiłeś, czyli tej rozsądnej, jakby rozumowej, ale przez to też sprawiedliwej i dobrej miłości ojczyzny, która budowana jest na pozytywnych odruchach, a nie na odrzucaniu, zaprzeczaniu czy zwalczaniu, z czym no niestety akurat patriotyzm wciąż nam się jeszcze często kojarzy.
Tak, tak.
Leszku, spróbujmy podsumować jakoś ten temat. Co proponujesz? No ja już myślę, że tym przykładem chociażby rzuciłem jakieś wezwanie do, myślę, takiego nawet nawrócenia pod tym względem, bo to jest też przynajmniej w kategoriach religijnych kwestia takiego nawrócenia, czyli zmiany myślenia, mentalności.
Na takie otwarcie z szacunkiem, przy, jeszcze raz podkreślę, zachowaniu własnej tożsamości, z szacunkiem otwarcie na drugiego człowieka, przyjęcie, akceptacja, bez względu na jakieś zaplecze, chociażby narodowe czy rasowe tego człowieka.
No ja myślę, że to, że świat staje się coraz mniejszy, coraz bardziej ciasny, to jest dobrze, dlatego że to niejako zmusza nas siłą rzeczy do tego, aby wychylać się ku inności. Ja myślę, że człowiek staje się sobą dzięki temu, pełniej staje się sobą, pełniej odsłania się jego tożsamość dzięki temu, że wychyla się ku temu, co inne. Ja staję się sobą dzięki tobie, czyli dzięki odniesieniu do inności, do spotkania z tym, z innym sposobem widzenia świata, innym sposobem myślenia. Myślę, że to jest bardzo ważne, żeby tego się nie bać i tego się uczyć, bo my, tak jak mówiłem, bardzo głęboko w naturze tkwi strach przed innością, strach przed wyjściem w dla nas obcy, niebezpieczny, groźny świat. Tutaj rodzą się w tym strachu i w tym lęku przed obcym, groźnym światem rodzą się demony. Rodzi się demon rasizmu, rodzi się demon nacjonalizmu, rodzą się przeróżne demony partykularyzmów straszliwych i tak dalej. I myślę, że to jest niebezpieczeństwo takie bardzo groźne dla współczesnego świata, ale jednocześnie to, że my jesteśmy niejako zmuszeni do tego, żeby ciągle ku inności wychodzić, że ta inność jest zaraz za progiem, że z tą innością w każdej chwili mogę się zetknąć. Myślę, że to jest dobrze i że tak w tym kierunku nasze myślenie i to, o czym mówiłeś, ta metanoja, czyli zmiana myślenia, powinny iść.
Tym kończymy naszą dzisiejszą rozmowę o rasizmie, o ojcu Bocheńskim, o jego 100 zabobonach, o jednym z tych zabobonów właśnie. Dziękujemy za uwagę. Ksiądz Jacek Pędziwiatr.
Ksiądz Leszek Łysień.
Do zobaczenia.
Dziękuję.